Siemanko, siemanko. Sztuczka, którą dzisiaj chcę Wam pokazać, to takie połączenie dwóch skilli tak naprawdę, czyli Advanced Rainbow i takie uderzenie z wyskoku z rabony, tak bym to nazwał, bo <laughs> szczerze mówiąc nie wiem dokładnie, jak to inaczej określić. Jeżeli macie jakiś pomysł, to wpiszcie w komentarzach. Sztuczka jest bardzo efektowna, aczkolwiek dosyć trudna w wykonaniu. Zajęło mi to kilka minut na arenie treningowej, żeby mniej więcej wiedzieć, jak dokładnie wytajmować tą kombinację tych skilli. Jak ją wykonać? Na początek musimy wykonać Advanced Rainbow, ale tylko do pewnego momentu, tak? Czyli robimy standardowo tył, przód prawą gałką, z tym, że do przodu tą gałkę musimy chwilę przytrzymać, tak żeby ta piłka nam nie podskoczyła do góry. I w tym momencie od razu zaczynamy robić drugi ruch, czyli wciskamy przycisk L1 i L2 i wtedy klikamy przycisk strzału. Ten przycisk strzału musimy wcisnąć bardzo delikatnie, tak żeby ta piłka nie poleciała nad bramką, tylko pod poprzeczkę. I tak jak wspomniałem, bardzo ważny jest tutaj timing tego wszystkiego, czyli w momencie, gdy kończymy robić te podbicie piłki właśnie rainbowem, to od razu wciskamy przycisk L1 i L2 i przycisk strzału. Ta kombinacja ruchów musi postępować zaraz po sobie, nie może być żadnej dłuższej przerwy, bo ta piłka po prostu zostanie za plecami piłkarza. Dlatego ważne, żeby zrobić to jedno po drugim i w ten sposób właśnie ten trik wykonujemy. Jeżeli trik Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, żebym wiedział, że takie filmy Wam się podobają i chcecie takich więcej. Także na tą chwilę to będzie wszystko. Dzięki wielkie, do zobaczyska, na razie.